It's recording.
Yes, father.
Okej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich z Jamajki. E, pozdrawiamy tutaj z dziećmi z Jamajki. Pozdrawiam całą parafię e, pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Gostyninie. Cieszę się, że mogę na, na wasze odpowiedzi, na wasze pytania odpowiedzieć za chwilę.
Yes,
Dostałem tutaj pytania od dzieci, od ministrantów, więc możemy sobie zrobić coś takiego jak Q and A, gdzie opowiem o swojej pracy misyjnej tutaj na Jamajce. Dzięki wielkie za przesłane za pośrednictwem księdza Arkadiusza pytania. Więc pierwsze pytanie, dlaczego zdecydował się ksiądz na zostanie misjonarzem i kiedy ksiądz poczuł powołanie misyjne? Dlaczego się zdecydowałem? Dlatego, że e, od zawsze marzyłem o tym, żeby pomagać ludziom na różny sposób. E, czuję się e, bardzo szczęśliwy wtedy, kiedy mogę coś dać komuś, e, część swojego życia, więc dlatego chciałem zostać misjonarzem. E, I też poznać Kościół gdzieś indziej niż w Polsce, poznać realia, poznać też życie tych ludzi, do których zosta- zostałem posłany. A kiedy poczułem powołanie misyjne, ono się rodziło w trakcie seminarium, kiedy spotykałem się z misjonarzami, którzy pracują na, na Jamajce, nie na Jamajce, tylko na misjach, więc wtedy, kiedy spotykałem się z misjonarzami, powoli zaczynałem myśleć o tym, że ja też może kiedyś bym został takim misjonarzem. Jak wygląda dzień misjonarza? Yy, oczywiście jest Eucharystia, jest modlitwa yy, z ludźmi rano, od tego zaczynamy mszę świętą. Później yy, dzień misjonarza polega na tym, że staram się odwiedzać ludzi, pomagać im yy, duchowo, tak jak chociażby dzisiaj odwiedziłem tutaj jedną z moich, yy, z moich rodzin z parafii, przywiozłem im pomoc materialną w postaci jedzenia, żywności, kocy, które dostaliśmy z organizacji ze Stanów Zjednoczonych, z Food for the Poor. Staram się odwiedzać ich, plus do tego no, żyję, żyję sam, więc muszę sobie ugotować, muszę posprzątać w domu, muszę mieć też czas na modlitwę, na przygotowanie kazań. Tutaj codziennie głosi się kazania, głoszę w obcym języku, więc muszę je przygotować bardzo dobrze, żeby ludzie mnie zrozumieli. Muszę posprzątać przy kościele, muszę zaopiekować się kościołem, więc jest co robić, jest co robić. Jak ksiądz pomaga ludziom na misjach? Tak jak powiedziałem, duchowo przede wszystkim, przybliżając ludzi do Pana Boga, ale też również materialnie, współpracując z organizacją Food for the Poor ze Stanów Zjednoczonych, tutaj udzielamy pomocy humanitarnej. Dodatkowo nasza parafia prowadzi również, e, prowadzi również przedszkole e, na terenie parafii dla ubogich dzieci, e, gdzie gdzie uczęszcza osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć e, dzieci do, do naszego przedszkola, e, więc prowadzimy tu przedszkole dla ubogich, dla ubogich dzieci. E, Misjonarze tutaj na Jamajce prowadzą również kliniki, jest klinika, jest stołówka dla ubogich w mieście, więc nasza diecezja, diecezja Montego Bay, e, robi dużo, dużo dobrych, dobrych e, rzeczy dla, dla tych ludzi.
Me hand them tired. Man.
Czy misjonarz musi umieć obce języki? Jeżeli tak, to jakie? Oczywiście, że musi. E, bez tego bym się nie mógł dogadać tutaj z ludźmi, nie, nie, nie mógłbym poznać ich problemów, ich rzeczywistości. E, muszę głosić kazania, udzielać sakramentów, chociażby spowiedzi, więc to jest naturalne. E, tutaj na Jamajce językiem urzędowym jest język angielski, ale wielu ludzi posługuje się językiem patła, e, który jest taką mieszanką języka angielskiego i e, języka, języka właśnie ich tutaj, języka patła.
Them go look for father before.
Wagwan. Good? Elizabeth. Eee, co najbardziej zadziwiło księdza na misjach?
Mommy, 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 carry chair come.
Przede wszystkim, przede wszystkim zadziwiło mnie co...
Put your hand on the bottom.
You are exhausted? Okej. Mój kamerzysta musi trochę odpocząć, musiał stołek wziąć. No właśnie, co mnie zadziwiło, że trochę tutaj ludzie są leniwi bardzo, że, yy, że za bardzo im się nie chce pracować. Yy, zadziwiło mi, mnie to, że, no, że są leniwi. Są leniwi, ale też z drugiej strony później okazało mi się, że yy, tutaj nie da się też yy, pracować na, na, peł-, na, na sto procent. To, że jest bardzo gorąco, jest bardzo wilgotno, sprawia, że no, ci ludzie trochę muszą też się oszczędzać i, i że, że nie jest tak łatwo tutaj pracować tak na sto procent. Co mnie również zadziwiło na misjach, to to, że panuje taka samowolka, jeśli chodzi o ulicę, że trzeba uważać, bardzo dużo ludzi jeździ bardzo niebezpiecznie i to mnie, to mnie zadziwiło. A tak pozytywnie to to, że ludzie są przyjaźni, przyjacielscy, że dużo tutaj ludzi też wierzy w Pana Boga na różny sposób. Są rastafarianie, są wyznawcy różnych innych religii, denominacji, ale ogólnie większość ludzi wierzy w Pana Boga i ta wiara jest też gdzieś tam widoczna w codzienności. Czemu ksiądz, czy ksiądz misjonarz jeździ Ferrari i czy lubi lody? Nie jeżdżę Ferrari, tutaj drogi nie pozwalają na to, żeby jeździć takimi niskimi samochodami sportowymi, więc ja jeżdżę takim trochę wyższym, więc te drogi tutaj, i tutaj odpowiem też Na kolejne pytanie, czy misjonarze muszą pokonywać wielkie odległości, aby dotrzeć do potrzebujących. Odległości nie są duże, bo to jest, Jamajka jest niewielką wyspą, natomiast drogi są bardzo kiepskie, w bardzo dobrej, złej kondycji, więc trzeba, trzeba mieć no, dobry samochód wyższy, ponieważ jeździ się pod górę często, często poza drogami asfaltowymi, nie ma tutaj w wielu miejscach asfaltu, trzeba wolno jechać, więc odległości nie są duże, ale czas, czas jest bardzo długi, żeby, żeby dotrzeć czasami do, do ludzi. Czasami jadę pół godziny, czasami godzinę, dwa, trzy, cztery kilometry. E, dzieciom już się znudziło chyba, więc powoli będę już kończył. Czy lubię jeść lody? Kolejne pytanie.
Are you do the one?
No nie za bardzo, ale jeśli ktoś lubi lody, jeśli lubi słodycze, to zapraszam serdecznie na Jamajkę, bo wszystko tutaj jest słodkie.
And it looks so, look at the gallery.
Wszystko ludzie jedzą na słodko, lubią słodycze niestety. Niestety, ponieważ to jest też przyczyną dużo, du, wielu chorób, między innymi cukrzycy nawet wśród młodych ludzi, wśród, wśród dzieci. Czy misjonarze chodzą w szarych szatach? Jak widać po mnie nie chodzą w szarych, ale raczej w białych. Niby podobno jest w białym cie- chłodniej w krajach tropikalnych, ale ja staram się również też po, e, e, staram się właśnie na ko- kokos spadł. Dobrze, że nie na głowę komuś. Także trzeba właśnie uważać na to, żeby kokosy, kokos na głowę nie spadł, bo mo- może nawet zabić kogoś. One są bardzo ciężkie. Eee. Are you safe and sound? Jak, ee, czy misjonarz był już na całym świecie? No nie byłem jeszcze na całym świecie i pewnie nie będę. E, raczej misjonarze chcą, żeby, żeby być dłużej w jednym miejscu, po to, żeby poznać ludzi, żeby, żeby tutaj się zadomowić w jednym miejscu. Bez sensu jest jeżdżenie po całym świecie i co, co roku zmienianie, nie wiem, kraju, więc tutaj trzeba jednak wejść w tą kulturę, poczekać trochę, pobyć z tymi ludźmi, żeby ich bardziej poznać. Ale za to myślę, że misjonarze są na całym świecie, że nie ma takiego kraju, w którym nie pracują misjonarze. Wszyscy, wszyscy, we wszystkich krajach myślę, że są misjonarze już teraz. Więc ja nie byłem na całym świecie, ale ogólnie misjonarze myślę, że są na całym świecie. Jak możemy pomóc misjonarzom i ubogim na misjach? Przede wszystkim modlitwą w naszych intencjach, żebyście modlili się za nas, za ludzi, którzy też cierpią biedę, żeby się znaleźli też ludzie, którzy no, są w stanie pomóc, będą w stanie pomóc też materialnie. Jest dużo, dużo opcji takich pomocy misjonarzom i dzieciom biednym, chociażby Chociażby zbiórki, które są w kościołach, dzieci pomagają dzieciom, czy zbiórki podczas właśnie e, podczas niedziel misyjnych w kościołach. Te wszystkie pieniądze gdzieś tam idą e, i są rozdysponowywane na, na różne części świata. E, ale mówię też modlitwa. Modlitwa ma wielką moc, ja też odczuwam tą modlitwę i bez modlitwy jest bardzo ciężko. E, czy misjonarze nie boją się różnych niebezpieczeństw? No, oczywiście, że się boją e, różnych niebezpieczeństw. E, wszystko to, co nowe, jest trudne i ja e, też na początku się bałem wielu rzeczy. E, tutaj też Jamajka jest krajem niebezpiecznym. E, teraz ostatnio w dwa tysiące dwudziestym roku zostały opublikowane takie dane, że to jest naj, najniebezpieczniejsze, mm, najniebezpieczniejszy kraj w całej Ameryce Południowej i na Karaibach. Najwięcej tutaj jest zabójstw e, przypadających na, na jednego mieszkańca, więc, e, więc jest e, niebezpieczny, niebezpiecznie, niebezpieczny kraj. E, raczej zwierząt niebezpiecznych nie ma, chociaż najbezpie-, najniebezpieczniejszym e, zwierzęciem jest komar, również i tutaj na Jamajce. Przenosi dengę tutaj, w, w, w Afryce jest to malaria, tutaj jest denga wsze-, wszechobecnie panująca. Have you ever had denga? Or no?
Chicken deng dengue.
No, not yet. Denga.
Dengue.
No, not yet. But, ale dużo, dużo osób tutaj, tutaj ma właśnie dengę i choruje. E, myślę, że to są wszystkie, wszystkie pytania, na które odpowiedziałem. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Wspierajcie nas modlitwą. E, pamiętajcie o nas, my pamiętamy o was. Także pozdrawiam jeszcze raz serdecznie całą parafię Miłosierdzia Bożego, cały Gostynin, wszystkich znajomych, przyjaciół. And big up from Jamaica, yes?
Yeah.
Big up from, Big up from Jamaica.
From Jamaica.
Cut.
Yeah, man.